Dobra, zanim zaczniemy, mam do Was prośbę. Wyobraźcie sobie jedną, jedną sytuację. Jesteście politykami, macie władzę, kontakty, większość z Was pewnie wówczas miałaby rozmaite wpływy. I nagle gdzieś w jakiejś szufladzie, w jakimś sejfie, w chmurze leży nagranie, na którym robisz coś, czego absolutnie powinieneś nie robić. I nie chodzi o wpadkę, tylko o totalną kompromitację, która może właśnie tobie zniszczyć życie, karierę, czy nawet ściągnąć na ciebie prokuratora. I teraz uwaga, to nagranie nie jest w rękach dziennikarza, nie jest też w rękach sądu, nie jest nawet w rękach państwa lub żadnej instytucji zależnej od wspomnianego państwa właśnie. Jest w rękach ludzi, którzy wiedzą jedno, tacy jak ty, zawsze będą płacić. Niekoniecznie gotówką, wszak istnieją też inne waluty. I to jest właśnie sedno afery podkarpackiej, jednej z najbardziej brudnych, wstydliwych i zarazem najlepiej zamiatanych pod dywan w historii trzeciej RP. Bo w tym przypadku nie chodzi tylko o prostytucję. Tu chodzi o państwo, które mogło i najpewniej zostało dosłownie zaszantażowane. Dziś opowiem Wam, co wiadomo, również nowego, o aferze podkarpackiej. Dlaczego wraca ona jak bumerang i dlaczego odpowiedzialność polityczna ludzi blisko związanych z PiS, a nawet będących w tych partii, nawet jeśli nie ma ich podpisu pod żadnym nagrywaniem, jest w tej historii większa niż wielu chce przyznać lub jak wielu wyborcom polskiej prawicy najpewniej się wydaje. Będzie też o braciach z Ukrainy i oczywiście o sekstaśmach, ale też o tym, dlaczego wątek ukraińskich służb, w tym SBU, wcale nie brzmi tak abstrakcyjnie, jak PiS próbuje to przedstawiać. Będzie również sporo informacji, także i tych nowych, o najmroczniejszym fragmencie, a więc śmierci Dawida Kosteckiego w sprawie, która od lat budzi pytania. Nie zabraknie także rymującego się wątku Marka Kuchcińskiego. Adam Bysiek, dzień dobry, witam Państwa znów na kanale Polskie Dziadostwo. Dziś czas rozłożyć na czynniki pierwsze, na Waszą prośbę, jedną z najsłynniejszych polskich afer, aferę podkarpacką. Kliknij subskrybuj i bądź na bieżąco. Subskrybując, pomagasz nam się rozwijać. Myślę, że aby zrozumieć całość, ale też te nowe informacje, jakie do nas docierają, warto w tym momencie zacząć od podstaw. Sama afera podkarpacka została opisana jako sieć powiązań. Agencje towarzyskie, prostytucja, ludzie z półświatka, ale też, i tu robi się poważnie, ludzie z kontaktami, których nie powinno się mieć, na przykład w takich miejscach. No i teraz myślę, że koniecznie musimy zatrzymać się na sekundę.
Bo normalny człowiek słyszy afera obyczajowa i myśli, no okej, wstyd, kompromitacja, tabloidy, trochę hańby. Tyle, że w tej historii nikt do dzisiaj nie boi się i wcześniej też nie bał się żadnego wstydu. W tej historii ludzie bali się czegoś zupełnie innego i o tym się przekonacie, oglądając nasz program do końca. Bali się jednego, że ktoś ich nagrywa. Media opisywały słynny wątek braci z Ukrainy, którzy mieli odgrywać istotną rolę w tym procederze. I do tego momentu wychodzi temat, który w Polsce zawsze w jakiś sposób robi się niewygodny. Robi się, ponieważ ktoś ma interes, ktoś ma kasę, ktoś ma układy, no i ktoś ma dostęp, a ktoś inny ma materiał kompromitujący. I nagle nie jest to już żadna podkarpacka sensacja, tylko jest to potencjalny mechanizm naprawdę kalkulowanego i skrupulatnie przemyślanego nacisku. W wielu mediach, w prasie, też telewizji, w mediach konwencjonalnych czy w internecie pojawiały się opowieści o sekstaśmach, o skali, o setkach i o tysiącach tego typu nagrań. Jasne, liczby działają na wyobraźnię każdego odbiorcy mediów internetowych, czy również tych nazywanych konwencjonalnymi. Ale prawda jest taka, że jedno nagranie może być więcej warte niż tych nagrań 1000. Bo jeżeli na takim nagraniu jest ktoś wpływowy, a do tego jest w sytuacji totalnie kompromitującej, to masz idealne narzędzie do wywierania nacisku. Takie nagranie może kogoś uciszyć, kogoś złamać, kogoś zmusić do podjęcia określonej decyzji, albo po prostu zniszczyć w odpowiednim momencie czyjąś polityczną karierę. I teraz uwaga, ten mechanizm działa dokładnie tak samo w każdym kraju świata, bo władza, która boi się kompromitacji, robi się przydatna na sterowanie. Dlatego to jest temat polityczny, a nie obyczajowy. Choć mało osób tą myśl do siebie dopuszcza, szczególnie tych głosujących czy podnoszących rękę zwolenników prawej sceny, sceny politycznej. I teraz wchodzimy do najbardziej toksycznej, a jednocześnie najbardziej zamiatanej pod dywan sprawy w całej tej historii. Chodzi oczywiście o wątek nieletnich, czyli coś, co w normalnym państwie rozwaliłoby scenę polityczną niczym granat wrzucony do studia telewizyjnego. Bo przy aferze podkarpackiej od lat przewija się nie tylko temat samej prostytucji, przewija się też ta najciemniejsza wersja, że w tej historii mogły pojawiać się dziewczyny niepełnoletnie. No i to już nie jest jakaś afera obyczajowa. Jest to sfera kryminalna, która u wielu, chyba u wszystkich cywilizowanych ludzi Wywołuje dreszcze na plecach. Właśnie w tym miejscu, szanowni państwo, wraca nazwisko, które tak często w komentarzach na kanale checkpress.pl pytacie. Nazwisko herszta PiS, Marka Kuchcińskiego. W mediach pojawiały się oskarżenia, że na rzekomych kompromitujących materiałach miał pojawiać się znany polityk z Podkarpacia. Oczywiście, jak nie trudno się domyślić, padało tam nazwisko Marka Kuchcińskiego, a nawet sugestie o nieletniej dziewczynie. Ale trzeba powiedzieć jasno i uczciwie. Na tamten czas to były twierdzenia osób trzecich, a funkcjonujące w formie przecieków i relacji, a nie na tamten czas potwierdzonych dowodów. Co więcej, i to jest kluczowe, prokuratura w pewnym momencie zakwestionowała samą historię sekstaśmy z ważnym politykiem, wskazując wówczas, że nie ma takiego nagrania, a były agent Centralnego Biura Antykorupcyjnego. W tym miejscu zróbmy pauzę i przypomnijmy, że CBA to bezpieka PiS, a więc polityczna policja PiS wykorzystywana do celów politycznych właśnie tej formacji. Według tegoż CBA miał ten agent według śledczych po prostu tę historię wymyślić. No, przyznacie Państwo, że chyba nie zaskakuje Was, iż tak właśnie wygląda Polska w pigułce. Z jednej strony krąży opowieść o kompromatach, o taśmach, o brudzie, o szantażu czy układach i ludzie czują, że coś tu jest śmierdzącego. Z drugiej strony mamy państwową wersję. To nieprawda, to zmyślone, tyle że ta państwowa wersja pochodzi od upolitycznionej bezpieki politycznej policji PiS, a więc rzekomo od CBA, którego to agent CBA miał rzekomo tę historię wymyślić. No oczywiście każdy widz ma prawo zapytać, skoro to wszystko jest zmyślone, to czemu ta sprawa wraca od lat, a kluczowe elementy jej historii wciąż budzą emocje? I czemu w regionie, który politycznie był przez lata, do dziś tak jest zresztą, twierdzą PiS, temat ten nie został raz porządnie do końca wyjaśniony? Bo tu nie chodzi o żadną plotkę. Tu chodzi o to, że w demokratycznym państwie prawa samo podejrzenie wątku nieletnich w kręgu ludzi wpływowych powinno uruchomić mechanizm Ziobro zero tolerancji, a na pewno nie ścianę milczenia, szczególnie ze strony osób tak ochoczo powołujących się na wartości, katolicyzm, praworządność, uczciwość i nie wiadomo co jeszcze. I teraz skupmy się na najgłośniejszym i na najostrzejszym wątku, obok oczywiście Marka Kuchcińskiego. Same media opisywały, że bracia, ci z Ukrainy, mogli mieć kontakty z SBU, a więc wywiadem ukraińskim i że same ukraińskie służby mogły interesować się nagraniami, a bardziej tym, jak wiele ich lat temu wykonano i gdzie są przechowywane.
I teraz ważne. Ja nie mówię wam, że Ukraina szantażowała Polskę. No to byłaby oczywiście jakaś filmowa wersja wydarzeń. Ale w realnym świecie nie trzeba mieć planu rodem z hollywoodzkiego thrillera. Wystarczy prosta logika, dostępna od ręki dla każdego światłego, oczytanego, racjonalnie myślącego człowieka. Jeżeli istnieje materiał kompromitujący polityków, urzędników albo ludzi z aparatu państwa, to chyba logiczne, że służby różnych państw mają naturalny interes w tym, żeby wiedzieć, iż taki materiał istnieje, czy znać ludzi, którzy go przechowują i wiedzieć, gdzie jest albo gdzie istnieje lub jest przechowywana kopia takiego nagrania. Dlaczego? No dlatego, że kompromat to przewaga nad każdym człowiekiem, instytucją czy politykiem. I teraz pomyślcie o tym, jak to wygląda z perspektywy PiS. To PiS budował władzę na kontrolowaniu instytucji, ale kontrola instytucji nie działa, kiedy ktoś trzyma na ciebie nagranie. I właśnie dlatego ta sprawa tak uwiera, szczególnie polityków i posłów prawicy, już nie mówiąc też, abstrahując od tematu Marka Kuchcińskiego, bo ona podważa ich ulubioną bajkę o czym? Właśnie o silnym państwie. Silne państwo nie daje się szantażować. No a państwo, które boi się sekstaśm, nie jest silne, staje się zakładnikiem. Zakładnikiem każdego, każdej instytucji, każdego innego państwa, jakie uzyskało dostęp do kulis tej afery, a także przy okazji ma świadomość, jak można dotrzeć i wykorzystać nagrania, o których Państwu opowiadam. Najważniejsze jest teraz to, że ktoś zaraz napisze, no dobra, ale co PiS ma do tego, że ktoś to nagrywał? To ma, że ma, bo w tej historii odpowiedzialność PiSu polega na czymś innym niż tym, kto był na taśmie. Kto był, póki co możemy się tylko domyślać i wiemy o tym chociażby z przytoczonej przeze mnie historii opowieści agenta, byłego agenta bezpieki CBA, czyli politycznej policji PiSu. Ich odpowiedzialność polega na tym, że PiS przez lata budował w Polsce klimat politycznego parasola, czyli podporządkowania prokuratury czy przestawiania służb na tryb partyjny i, no nie ukrywajmy, brutalnej i brudnej presji na wspomniane instytucje. W komunikatach Centralnego Biura Antykorupcyjnego pojawiają się informacje o zarzutach dla osób publicznych, no i oczywiście funkcjonariuszy w ramach tej całej afery. To nic dziwnego. Czyli to już nie jest półświatek kontra moralność, to jest półświatek w sąsiedztwie państwa według PiS.
I kluczowe, jedno z dwóch pytań brzmi: jak długo państwo udawało, że tego nie widzi? No bo jeżeli ktoś przez lata mówił i można było prowadzić dzięki temu pewien proceder, który generuje kompromaty na ludzi z wpływami, to ktoś musiał nie zareagować. Odwrócił wzrok, przyciszył temat albo zwyczajnie kontrolował śledztwo, a takie przypadki znamy już chociażby z garażu Ziarkiewicza, oczywiście pseudoprokuratora ściśle związanego z PiS. A PiS, jak wiadomo, był mistrzem kontrolowania śledztw. No, przykład pana Z jest tego idealnym przykładem. I teraz przechodzimy do punktu, który budzi największy niepokój, największe emocje, ale też stawia w tym programie najwięcej znaków zapytania. Dawid Cygan Kostecki. Znacie Państwo? To słynny bokser, zawodnik MMA, który zmarł w więzieniu w 2019 roku. No i od początku w tej sprawie pojawiały się pytania, również rodzina do dziś je zadaje. Jest wielu, którzy snują teorie spiskowe, ale okazuje się, że teorie mogą mieć naprawdę silne umocowanie w rzeczywistości. Same media opisywały szczegóły, które dla opinii publicznej brzmiały co najmniej niepokojąco. Między innymi wątek możliwych nakłuć na szyi, zresztą później po sekcji zwłok te nakłucia wykryto, ale ich nie zbadano lub po prostu zamieciono je pod dywan i ukryto w aktach sprawy. I teraz jasne, ja nie powiem wam, drodzy państwo, że to było morderstwo, ale powiem wam coś, co jest uczciwe, że w tej sprawie było za dużo elementów, które naturalnie rodziły pytania, a za mało transparentnego domknięcia tematu. Kwestia zamiatania była na pewno. Dlaczego dziś po latach nikt nie jest w stanie odtworzyć tych akt i ponownie zweryfikować, co wydarzyło się na terenie jednego z zakładów karnych? Teraz tak, kiedy w kraju, szanowni państwo, krążą historie o kompromatach, sekstaśmach czy naciskach, to śmierć osoby powiązanej ze światem tej afery, choćby medialna opowieść lub domniemanie, automatycznie jest rozpatrywana jako jakiś element większej układanki. No bo jeżeli ktoś miał władzę, jeżeli ktoś znał ludzi, Kostecki znał, jeżeli ktoś był w środku tych pewnych mechanizmów, to staje się po prostu niewygodny. I dlatego temat Kosteckiego wraca. Dziwię się, że wciąż nie udaje się rozwiązać tej zagadki. Myślę, że rodzina tego chłopaka na to zasługuje, ale też na karę ewentualną, gdyby okazało się, że jednak w tym maczali swoje brudne paluchy, zasługują politycy związani z prawicą. Wiemy, że tych na Podkarpaciu nie brakuje i tych też nie brakowało w, nazwijmy to, przybytkach braci z Ukrainy, które są fundamentem tej całej afery. Jest tak, bo ludzie czują, że ta historia nie została w Polsce opowiedziana do końca.
Najgorsze jest to, że nie została wyjaśniona. Oczywiście możemy wierzyć w to i ufać, że prokuratura do tak ciężkich przestępstw jak chociażby możliwość dokonania zabójstwa czy właśnie wykorzystywania nieletnich, to są to sprawy, które z natury rzeczy i natury prawa po prostu się nie przedawniają tak szybko. Zabójstwo w ogóle się nie przedawnia, także możemy tylko wywierać presję na obecny rząd, ale też prokuraturę, która no niestety też powoli jest odpolityczniana, by do tego doszło, byśmy w końcu poznali fakty na temat tej afery, a także nazwiska osób za nie odpowiedzialnych. Na koniec dodam od siebie, że afera podkarpacka to nie jest historia o tym, kto z kim spał lub z jakich usług, jakich kobiet korzystał. Jest to historia o tym, czy państwo prawa może być zakładnikiem kompromatu. Mam wrażenie, że państwo PiSu było takim zakładnikiem, szczególnie bacząc na różne procesy decyzyjne, jakie zachodziły w rozmaitych resortach, szczególnie ludzi związanych z tamtą częścią Polski i powiązanych ściśle bądź gdzieś naokoło z osobami biorącymi udział w tym nielegalnym procederze. Uważam, że jeżeli politycy boją się nagrań bardziej niż prawa, to nie jest to jakaś demokracja. Jest to zwykły, nawet już nie polityczny, a kryminalny i przestępczy targ. I na takim targu zawsze wygrywa ten, kto trzyma teczkę. Pytanie, gdzie one są do dziś? Jeżeli Państwo macie lub znacie ciekawe wątki tej afery, jakie chcielibyście, byśmy poruszyli i jeszcze głębiej weszli w tą aferę, nie wiem, rozkładając samą śmierć Kosteckiego czy postać Marka Kuchcińskiego na elementy pierwsze, zachęcam do komentowania. Jesteśmy otwarci na Państwa propozycje. Z mega dużym zainteresowaniem analizujemy wszystko to, co nam wysyłacie i w oparciu o to podejmujemy decyzję, w jakim stopniu czy w jakiej kolejności właśnie produkujemy kolejne materiały. By ich było więcej, niezbędne jest Państwa zaangażowanie, chociażby poprzez kliknięcie subskrybuj ten kanał, a także kliknięcie łapki w górę i napisanie komentarza. Zapraszam też Was na nasz drugi kanał, kanał checkpress.pl, tam głównie polityka i oczywiście każdego dnia codziennie dwa wydania podsumowania dnia. Dobrego i spokojnego wieczoru lub ranka, jak nas o tej godzinie oglądacie. Zachęcam do kliknięcia subskrybuj i zapraszam na nasze drugie spotkanie niezmiennie na tym kanale około 18:19 każdego dnia próbujemy się wyrobić z montażem i produkcją kolejnych naszych programów. Do zobaczenia.
Checkpress.pl. Nie lękamy się pisać i mówić o faktach.